Witam na kanale Krystian Body Workout i zapraszam do oglądania. Dziś pokażę Wam przykładowe ćwiczenia na plecy, jakie prawidłowo wykonywać.
Inside my own
Także dziś pokażę Wam ćwiczenia na plecy na linkach oporowych.
cradles,
Link już mam powieszony na drzwi, ponieważ pierwszą naszą wersją będzie wiosłowanie linkami.
cross out the heard my cries and watched me weep.
Zapraszam.
I love that fire spreading all around my room.
Żeby zacząć wiosłować linkami oporowymi, musimy ustawić pozycję.
It's hard it's alright.
Mogą być nogi zgięte, mogą być, aby były łopatki wciągnięte do tyłu. I pamiętać trzeba o tym, że to wszystko musimy przyciągnąć do siebie. Pamiętamy, że plecy nie mogą być zgarbione. To jest wiosłowanie.
Tape my eyes open to force reality.
Dociągamy tak, aby łokcie wyszły,
My weight in glee.
aby łokcie wyszły dalej, poza
I inside my own world of make-believe.
plecy.
Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier.
Tutaj działa najszerszy grzbiet, czyli tak zwane obłe, szerokie obłe.
Sometimes I can't tell if my body.
Robimy to ćwiczenie, ponieważ ono ma...
I love everything.
Robimy je prawidłowo.
Fire spreading
Pamiętamy o ściąganiu łopatek do tyłu.
my world's so bright, it's hard to breathe.
Następne ćwiczenie z gumami oporowymi na ziemi to będzie ćwiczenie, które też wpływa jakby na rozwój pleców. Ja nie mam ławeczki, zademonstruję wam to na podłodze. Czyli nie mam o co zaczepić tych gum, więc sobie zaczepię je o nogi.
I wanna taste your
Żeby mi się zaczepiło nogi, muszę, muszę bardziej.
tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to
O. Teraz zobaczcie. Kiedy mam już linki w takiej pozycji, jest ćwiczenie teraz. To ćwiczenie można wykonać na ławeczce. A jeżeli ktoś ławeczki nie ma, to może wykonywać je na podłodze. I taką linkę przyciągamy dotąd.
Wanna be carefree.
Nie będę, nie będę do końca prostował łokci, żeby mi się linka nie poluzowała.
He's got one too many quarters in my pockets.
Lovers in untied laces. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.
Pamiętamy, żeby to były wolne ruchy, nie szybkie. I dopinamy mięśnie pleców. Teraz wiosłowanie stojąc gumami. Jeśli chodzi o takie coś, to musimy pamiętać o tym, żeby, żeby się pochylić tak samo. Tutaj będzie inny wariant trochę, bo musimy ustać dwoma stopami. Trochę będzie inny wariant. Troszkę inaczej tutaj będzie. I tak samo ściągamy łopatki. Zobaczcie. Widzicie? To jest wiosłowanie gumami. Linkami oporowymi. Pamiętajcie, aby dawać łopatki do tyłu. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zostawcie tu subskrypcję, komentarz, udostępnicie znajomym. Nie zapomnijcie wejść również na mojego Instagrama oraz do sklepu Brak Siły. Link zostawię w opisie. Do zobaczenia do jutra.